W dzisiejszym odcinku zmierzymy sobie impedancję linii charakterystycznej. Więc dobrze. Mamy dwie metody na to, do wykonania tego. Pierwszą metodą jest zmierzenie impedancji linii zakończonej terminatorami zwarciem i rozwarciem i obliczenie pierwiastka z iloczynu ich modułów. Najpierw potrzebny będzie do tego analizator sieci wektorowy. Tutaj mamy odczyt impedancji na wykresie Smitha dla 2 GHz i zaterminowana linia jest zwarciem. Dla rozwarcia będzie to przeskoczył nam wykres i wartość wynosi mniej więcej tyle. Już tak powiem, zdjąłem pomiary dla od 20 do 2 GHz. Nie mierzyłem na małych częstotliwościach poniżej megaherca, ponieważ pomiar byłby obarczony bardzo dużym błędem. Pomiar analizatorem się wektorowym jednoportowo jest niestety obarczony dużym błędem. Jeżeli trzeba zmierzyć bardzo dużą albo bardzo małą impedancję, lepiej skorzystać z drugiego portu. Ale w tym przypadku będzie on wystarczający. Dobrze. Metodą jest zaterminowanie końca linii jakąś znaną rezystancją. Ja użyłem rezystora 100 ohmów. I odczytanie z wykresu Smitha częstotliwości, dla której linia stanie się transformatorem ćwierćfalowym. To znaczy impedancja zostanie symetrycznie odbita względem tego półkola. Więc sprawdźmy. Jest około 100 ohmów do megaherca. I szukamy. Gdzieś dla 420 MHz. No, powiedzmy, że część rzeczywista jest taka sama. Się nie zmienia. Odczytaliśmy 18,7. I teraz ze wzoru na transformator ćwierćfalowy po przekształceniu uzyskujemy naszą impedancję charakterystyczną. Odczytana wejściowa to 18,7 ohma.
I naszym obciążeniem było 100 ohmów. A napiszmy jeszcze jedną jednostkę, żeby nie było. Jest to dla około 420 MHz z groszami. Więc obliżę, sprawdźmy, co nam wyszło. I oto nasze wyniki. Dla drugiej metody jest około 43,24 ohma. Dla drugiej mamy następująco. Tak, gdzieś mniej więcej stało około 42, 43, 46 się pojawiło. 46 ponownie się i do powyżej kilkuset megaherców się bardzo wyraźnie psuje. Mamy, teraz się udało w końcu najbliższy wynik około 50 ohmów na 1200. Ale jest to moduł i ta część rzeczywista jest dosyć duża tej impedancji. Laminat wyraźnie tam nie trzyma tej stałej dielektrycznej w całym zakresie. Trochę jest daleko powyżej obiecywanych 50 ohmów. To zdaje się 10% obiecuje JLC, czyli około, dlatego parę razy się zbliżyliśmy do tych ponad 45. Jednak do takich zastosowań lepszych byłby takie laminaty jak Rogers, może też falowód koplanarny byłby lepszym rozwiązaniem od mikropaska. No nic, dzięki za uwagę, do zobaczenia w następnych przygodach. Strzałka.